W tym odcinku, mordeczki, spróbujemy zespeedrunować kosę, także zanim się do tego szybko wezmę, przypomnę wam o każdym konkursie e, na kosę na moim kanale. Cały czas możecie wygrać pięć kos. To się jeszcze nie skończyło i w każdej chwili może się skończyć. Zobaczcie, za osiem samo czterdzieści macie już tutaj ponad cztery tysiące złotych, więc jest naprawdę o co walczyć. Oczywiście mój kodzik to niezmiennie Starmii przez dwa i, no i oprócz tego, że właśnie macie te nagrody, no to jest darmowy hajs na start oraz procent przy doładowaniu. Ale dobra, jako że speedrun, no to speedrunujemy kosę. I powiem wam tak, pierwsza bitwa będzie za, no, zdecydowaną większość, tak? Na pewno będzie zdecydowaną, zdecydowaną większość. Weźmiemy sobie zrujnowaną skrzynkę Music Case'a dwa razy, bo fajnie daje. Weźmiemy sobie Gold Case'a też dwa razy, weźmiemy sobie Lovely Case'a dwa razy, Gigabuła Case'a trzy razy i taką bitwę właśnie, dobra, jeszcze A W P Case, i taką bitwę na trzy osoby wystartujemy w tym momencie od razu, bez czekania. No jest to bitwa praktycznie all-in. Po co zostawimy te dwanaście złotych? Ano po to, że jak teraz przegramy, to będzie tak zwana sytuacja awaryjna, plan B. I z tego będziemy próbować coś uwskórać. Ale jak na razie skupmy się na bitwie, bo mamy mindset zwycięzcy. Jestem prawie pewny, że tą bitwę zgarniamy, e, wygrywamy i kosę w dwie minuty, dwie minuty też zgarniamy, ale dobra, no kurde, myślałem, że mój zestaw muzyczny będzie jakoś... Wow, dwadzieścia dwa złote! No dobra, dobra, teraz muszę powiedzieć, że lekko mi morale podskoczyły. Szczególnie, że kolejna skrzynka teraz daje nam proficik. Czekamy jeszcze najbardziej na, e, na gigabuły, nie? Bo na gigabułach... Na gigabułach jest, jest, jest jazda dobra. Ale zobaczymy, zobaczymy, bo niestety, ale bot Emily widzę tutaj lekko nadgania. Ale to jest takie bezpieczne nadganianie, nie? Spokojnie, ja już widzę, że to, że tą bitwę sobie wygrywamy. Jeszcze jakby jedna gigabułeczka dała nam jakiś fajny proficik. O, no jest zawóbka, która dziesięć złotych. Nie, błagam cię, nie. Błagam cię, to nie może być prawda. Ja pierdolę. Nie wierzę, nie? Nie wierzę w to, co zobaczyłem na własne oczy. Powiem wam tak, dobra. Eee, za te dziesięć złotych robię tylko i wyłącznie gold case'a. Ja pierdzielę, nie? Dawno nie byłem taki wkurzony, no co tutaj się odwaliło, no? Dobra, nieważne, nieważne, znaczy nie, no ważne, ważne, bo przegraliśmy challenge. Jest taka dupa, że to jest po prostu szok. Dajemy sobie taką bitwę. No i wiecie co, widzowie? Jak to przegramy, bo tak pewnie będzie, tak? Dajcie mi jeszcze jedną szansę, wiecie? Dajcie mi jeszcze jedną szansę. Eee, ja teraz tak, sprzedaję to, czyli tak, żeby było. To, to mamy sto dwa. Cyk. I sprzedamy jeszcze to. No i mamy sto trzydzieści sześć. No tak jako tako, jako tako, jako tako. Dobra, to niech będzie tak jest. Ja wiecie co?
Powtórzę bitwę. Nie, no nie wierzę, nie? Powtórzę bitwę, ale e, tutaj wymienię w takim razie jeszcze pięć ka punktów, bo brakuje nam dwa złote. Pyk, ale żeby było mało, tą bitwę powtórzę na graczy czterech. Jedziemy. Jedziemy w ta- takiej zasadzie. Jak już mamy lecieć, to naprawdę, naprawdę na grubo. Jak to stracimy, to zostanie nam złoto osiemdziesiąt dziewięć i będzie naprawdę lip, lipa. O, jakaś municzka tutaj do nas dołączyła. E, nieźle, nieźle. Zobaczmy jednak na bitewce tutaj, tak? Bo nieważne, nieważne kto nas dołącza, ważne jest nasze zwycięstwo. I niestety, ale w pierwszej skrzynce w ogóle... Co jest grane? Czemu ten debil tyle dropi? Oczywiście to jest jego nick. <laughs> Jak widzicie, sam sobie dał taki nick, ja tylko czytam jego nick. Ale ja czuję, czuję w kościach, że Gigabuła odda mi naprawdę duży profit. Że Gigabuła odda mi z nadwiązką. Mamy prawie pięćdziesiąt złotych straty nad debilem. W ogóle to mamy ostatnie miejsce. W ogóle to mamy ostatnie miejsce, tutaj underdog by się naprawdę nadał. E, ale jest ciężko, nie? Dobra, jest ciężko w ciul. Ciężko w ciul, oporowo. Jeszcze nam kałach nie chciał polecieć. Proszę cię, proszę cię, Gigabułko, daj zarobić, daj zarobić, no daj wygrać bitwę. Brakuje nam naprawdę bardzo dużo. No nie, no to już <laughs> jeszcze sobie trafił, kur... No niestety, no nie jest nam dane zrobić kosę ze stu pięćdziesięciu złotych dwie minuty. Zobaczmy, czy będzie nam dane zrobić kosę z dwustu dwudziestu złotych na raz, bo tak też zrobię. Robię oczywiście bitewkę od razu e, tego, ale zanim tą bitewkę zrobię, wylosujemy sobie wyniki na skina z poprzedniego odcinka. Także spośród siedemdziesięciu dwóch komentarzy wygrywa Gibowski. Gratulacje, Mordko, spełniasz warunki, tak samo masz trading, także skin trafi do ciebie w ciągu kilku dni, a my teraz lecimy sobie z tą naszą bitwą za ponad dwieście złotych. I teraz tak, na początek wjeżdża U S P Glock Case kilka razy, do tego e, tą skrzyneczkę, bo nie było te jeszcze dzisiaj, dajemy Steampunka dwa razy, dajemy A W P Case, albo nie, inaczej, Streaking Ninja Case, Slime Case, to sobie damy, e, damy sobie jeszcze w ogóle, gdzie jest A K Case, to mnie ciekawi. Albo jestem jakiś ślepy, albo nie widziałem A K Case'a. Dobra, jest A K Case'ik, dwa razy musi być. No i no to Gigabułę nieszczęsną, nie? Bo Gigabułka jeszcze mi nie oddała. Oj, poniosło mnie za bardzo. Dobra, idealnie. Idealna bitwa, piętnaście skrzyneczek, cztery osoby. I zobaczymy. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić koskę tak bardzo szybko. Jak na razie to mamy dwie próby ze sobą przepalone. No jestem naprawdę e, wkurzony. Ale zobaczymy, tak.
Zobaczymy. Nadzieja jest taka, że to nie jest koniec, że kosa będzie zrobiona. Może z tych faktycznie dwustu złotych, a nie stu pięćdziesięciu, ale w dwie minuty. Wszystko zależy teraz od tej bitewki, nie? Wszystko zależy od tej bitwy. Nie no, co on dropi? Co on dropi, no? Znowu mamy taką sytuację, gdzie mamy ostatnie miejsce, widzowie. Czy wy to widzicie? Jak ja mam się nie wkurzać? Jak ja mam się nie wkurzać? Oczywiście najbardziej czekam na skrzyneczkę A K czterdzieści siedem case. Ja pierdzielę, no. No weź no, że oddaj. No weź no, że oddaj, no. Dobra, co mi teraz poleci? Co mi teraz poleci? pięć złotych siedemnaście. Niestety, Botros, mamy podobną sytuację. Nawet gorszą, nawet gorszą sytuację mamy jak w poprzedniej bitwie. Gość ma nad nami osiemdziesiąt złotych przewagi, nie? Ciemno to widzę. O! Nie no. Cienko, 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 cienko. Chyba że teraz jeszcze jakieś grube coś. <laughs> Nie, no to jest słabizna. Słabizna totalna. osiemdziesiąt złotych musielibyśmy z dwóch skrzynek za szesnaście. Co jest, jak widzicie? Patrzcie, Michael go wyprzedzi. Prawie Michael go wyprzedził. Patrz tu. Kosa! Tutaj była kosa! sześćset, prawie siedemset złotych. Kosa uciekła nam obok nosa. O, nowe powiedzenie. Kosa uciekła nam obok nosa. Dobra, wiecie co? Nie, nie będę się cackał. Zobaczcie, jak moja historia wygląda. Tak nie będzie. Teraz lecimy na samych jesterkach. E, dlaczego? Bo tak, tutaj będziemy dropić, mam nadzieję, że max winy i się z tym pogodzimy. Lecimy na cztery osoby. No i to jest, widzowie, osąd ostateczny. To już jest poza challenge'em. Zobaczymy tutaj, ile w stanie będziemy nadrobić kosek, albo może czy w ogóle będziemy w stanie wygrać, bo jest naprawdę sytuacja bardzo ciężka, jeśli chodzi o moją historię bitew. No i mamy, na dzień dobry mamy skina, który praktycznie zwraca koszt calutkiej bitwy. Naprawdę grubo. Naprawdę grubo. Naprawdę grubo. Proszę, weź mi coś tutaj jeszcze jednego kopsnij. Rękawiczki mi daj, rękawiczki, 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 pyk! Okej, nie ma rękawiczek, no to teraz M cztery. M cztery, M cztery, M cztery, M cztery. No nie ma M cztery. No i ostatnia szansa na kałaszka. Nie. Dobra, jest, już myślałem, ale się obsrałem, nie? dwa siedemset. No i przynajmniej wyciągamy profit z tego odcinka, tak? Przynajmniej wyciągamy profit. Ehm, no i tyle, wystarczy, widzowie. Jeżeli chcecie w tym materiale wygrać skina za pięćdziesiąt złotych, to zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie mi, e, mordeczki, napiszcie mi, czy udało wam się kiedyś zrobić kosę na C S G O Skins, a jak tak, to w ile czasu? Może tak, bo tego pytania jeszcze nigdy nie było. Ja się teraz z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie, no i trzymajcie się, cześć!